Ja tam już praktycznie stoję u ich bram. Okej.
Okej, zapomniałem dobrze, że mają kolejkę.
Mhm.
O, wow, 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 wow.
No, tak też myślałem. No nic.
Szanse chujowe, tak?
Nie no, żadne, ale... Przynajmniej postaraj się ich tam paru pozabijać. Ja tam mam zamiar to odbić za chwilę.
Możesz brać. O!
O! No to mi naprawdę zrobili teraz łaskę, że podeszli sami. No tutaj nie powinno być żadnych problemów, ja myślę.
No, pokazuj statystyki. Nie, raczej nie.
Tym bardziej, że mój Daimyo jest dobrym generałem. Myślę, że to poprowadzi tak jak należy. Minimalna wygrana. Pff, to jest to.
Lepiej jakbyś pogonił zaraz.
Aj, do miasta spieprzyli.
A Tori chcą ode mnie traktat pokojowy.
Wiesz co, możesz. I tak już ten... Znaczy, wiadomo, za kasę, nie?
Ale za dwa.
Za dwa? Nie sądzę, żeby tyle mieli.
Dobra, dajcie mi powiedzmy 1000. 500?
200? Żeby tak, wiesz, z pustymi rękami nie wracać.
No. <laughs> Kurwa, dałem 500 i się widzi wszystko za drogo.
No trudno. Ich strata. O! Na mojego Metsukę startuje. Pff, bitch, please.
<laughs>
A, kuśtyka ten dziadzio. <laughs> Ja pierdzielę.
No kurwa, nie zdechnie, ile on ma na chuja lat.
<laughs> I to jest tylko kamuflaż.
Ja rozumiem, że Japończycy są narodem długowiecznym, ale no bez jaj. Aż im Mara, daniny, ja chcę od ciebie 2000 za pokój.
Mówisz? Stoisz wśród ich bram.
A co to za problem, kurwa, ich najechać? Tak mam ze wszystkimi wrogość.
No wiesz, na honorze ci pójdzie. A wiesz, honor ma wpływ na lojalność i tak dalej.
5000?
Nie, odbierz se w miastach ich.
Dobra, to nie, bez łachy.
<laughs>
Jak stoję u bram, to już kurwa się trzęsą portkami, nie? Jak mnie kurwa rejpili, to musiałem spierdalać jak gdzie popadnie.
Mhm. Kuźwa ty, no.
Co jest?
Dojebali mojego Metsukę. No nic, trudno. No ale trzeba zająć się tutaj.
Robisz rush na miasto?
Ta. Pięknie. Nie mam zamiaru oblegać.
Wolałbym nie stracić za dużo oddziałów. Pięknie.
Zajebałeś tego, nie? Daj mu. I synolkę chyba.
Mhm. No, zajebałem wszystkich po prostu. <laughs> Jestem na minusie, kuźwa, jakie to jest dziwne uczucie.
Kurwa, ja tak byłem przez kurwa ponad połowę gry.
<laughs> Ale wiesz, ja miałem... Ty miałeś o tyle plus, że miałeś kogoś, kto ci mógł wesprzeć finansowo. No ja nie mam takiego komfortu. Dobra.
No, ciśniesz dalej, tak?
Mhm. Siano północne też będzie. Oj!
Co się znalazło?
Nie, spoko. Myślałem, że tam jest więcej.
Daj mi ją. Skąd on tu się wziął?
Nie no, stworzył się. Pewnie jakiś syn. Albo coś. Dorósł. Pięknie. I Hattori oficjalnie myślę, że... No jeszcze Hida.
Ale Hidę teraz sobie dziabnę, dobra?
Dobra, jak chcesz Hidę, to nie ma problemu.
Że oni tu kogo tu mają.
Nie wolisz iść na to Eczu już?
Wiesz, co jest najciekawsze?
No.
Armia. Mam znak zapytania, ale mam ikonkę, kto jest generałem.
<laughs>
To jest interesujące. To już wiadomo, że gwardia generalska. Nie, wezmę odepnę od Eczu jedną armię. A bo chuj wie.
To, no to nie wiem, chcesz iść na tą Hidę, żeby w miarę szybko się ich pozbyć po prostu, bo to już jest kwestia czasu.
No dobra, to ty idź, bo ty będziesz miał tu bliżej.
No spoko.
Ja będę napierać na tych
Mhm.
debili.
No spoko. <coughs> No Jesus. To tak, tutaj wybierzmy sobie może płonące strzały, no tak za bardzo nie prowadzimy. Tu zupełnie jednostek, a niech będzie. Ci się schowajcie do Fukushimy, wiem, że tam radioaktywnie, ale <laughs> przeżyjecie.
Będą świecić.
<laughs> Shine right like a diamond. Dobra. Tutaj ktoś startował do mojego Metsuke, co mi się nie podoba. Aresztuj skurczybyka. Osądzony i stracony, standard. Zwiększmy podatki, może z jednego jeszcze... Kurde, jakiś ninja by mi się przydał. Po tej stronie świata. Aha, no tak, ciągle tak klikam na te twoje miasta, mi się wydaje, że to moje, nie wiem dlaczego. Może bym chciał.
Powiem ci, że kurde, aż mam za dużo tych jednostek w tej chwili.
Gramy. No.
Mógłbym ci je oddać. Albo zwolnić na przykład. Znaczy, no na przykład tych Ashigaru.
Gdzie?
Mi są niepotrzebni.
Ale w którym mieście?
Shiano Południowe. Te, które mi dałeś.
Aha.
Mogę ci ich oddać, wiesz, jak chcesz.
Ale przetrzymaj ich najwyżej ich jedną turę.
Zanim oni gdzieś...
Weź ich, jak możesz, przetransportuj mi do Omoi, bo ja nie mam za bardzo kasy.
Dobra, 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 dobra. Mhm, spoko. Spoko, spoko, spoko. Koniec tury.
Utracono prowincję. Aha, dobra, to ja wiem. Dobra, zapukajmy do bram.
<laughs> Tak jest. No, wyperswadujesz ich im jak to powiedzieć?
Z głowy, ekspansję.
Zapędzanie się. Tak, zapędzanie się na te tereny. Eczu, ludność zachwycona. I ładnie się w sumie geograficznie też ułożyliśmy już. Tak w sumie podział nastąpił tak automatycznie.
No.
Tak jak mówiłem, nie? Tutaj nie było sensu się jakoś namawiać, że ty idziesz w tą stronę, ja w tą. To wszystko było na pełnym spontanie i
Ty w jedną turę nie dojdziesz do Hindy, nie?
mogę dojść chyba. Ty kiedyś tutaj dochodziłeś jednostkami w jedną turę, więc...
No ale miałem generała dosyć mocno rozwiniętego na strategię.
Mhm. Nie wiem, nie wiem, jak wolisz. Mi na tej Hindzie nie zależy, tym bardziej, że ona jest... No, fort. Nie wiem, jak chcesz ją bierz. Twoja tura, więc <laughs> będziesz pierwszy po prostu.
Nie dojdę. Mi by zabraknie kawałek.
No ja ją mogę łyknąć.
To bierz, jak chcesz.
A po ile mamy prowincji, jeśli mógłbym cię zapytać? W tym oknie dyplomacji możesz sprawdzić.
Nie mogę. Co jeszcze raz?
Po ile mamy prowincji? W tym oknie dyplomacji tam piszę ilość prowincji, tam dostatek i tak dalej.
No zaraz zobaczę. Ja sobie szykuję jakąś armię. A właśnie, muszę zacząć jakąś prowincję kontrolować. Echigo i Kyoto. Ja mam łącznie kontrolowanych 25 prowincji. Co?
Mhm.
A to razem mamy.
Aha, razem.
No.
Czyli mamy tutaj wspólne cele. To też w sumie dobrze, dobrze pomyślane, nie?
No.
Że nas nie rozdzielają jak gdyby. Że każdy ma swoje tam zadania indywidualne. W sumie Natsukę też bym mógł się stąd ulotnić, skoro nie pilnuje tego miasta. Fukushima.
Długo jeszcze to miasto będzie mi się ulepszać? 2 tury, Boże. I kamieniarz 7 tur, świetnie.
No kurwa, kusi mnie, że iść na to Echigo, ale no za cholerę nie pójdę tam. Zmniejszysz morale armii.
O! Jest
Osłabiono moralem wroga, świetnie. On nich awansował.
Ile to daje? Zamożności handlu? A, nie za dużo. No, zawsze jakaś kasa. No dobra.
Okej. Co tu wywinąć teraz?
Nie wiem, coś ciekawego na pewno. Żeby widzów nie zanudzać. Aha. Swoją drogą to, prawdę powiedziawszy, zapomniałem troszkę, że nagrywamy w ogóle. <laughs> Nie wiem, czy masz takie samo wrażenie, że po prostu kompletnie zagubiasz się w tym.
Czasami.
Okej, z domu gier są jakieś dochody dodatkowe, nie? 100, wow. <laughs> Niesamowite. Nie, spelunki, o, sorry.
Dobra, oddaję turę.
Że tak powiem, no w końcu. <laughs>
Ty dużo tam masz jeszcze tego miejsca na dysku?
No sam się dziwię, wiesz. No miałem, kurde, 100 giga przecież tylko, a nagrywamy już ładnych parę godzin.
No.
Dobra, więc... O, ładnie, już to jest, na tym wschodzie za dużo nie zostało. Ile? Raz, dwa, cztery prowincje, 5 z tą twoją stolicą.
No.
O, Jesus, będzie starcie. Starcie tytanów. O, jaka szkoda.
Polegli obydwaj.
<laughs>
Mówi się trudno.
Mówi się trudno. Okej, rosnące niepokoje, wiem, wiem, wiem.
Tej, nie, kurwa, przeżył.
Przeżył?
No, ten ich. Awansował, kurwa.
Handel z nubami. Odmów. Nie, nie chcę.
Gandalf łysy, kurwa.
Gandalf, ile ten... O kurwa tej... On ma 39 lat.
Ranga maksymalna.
Ja pierdolę, jaki koks.
No.
To już nie jest człowiek.
<laughs> To jest maszyna do zabijania Mycukę.
<laughs> Ja pierdzielę, takiego koksa jeszcze nie widziałem. Dobra, sprawdźmy dyplomację szybko.
Przejdziesz tam w jedną turę do tego? Hidy? Czy nie?
Dobra, zaraz sprawdzę.
Ale to on ci każdą armię obali.
Tak. No trudno się mówi.
Weź tam parę oddziałów, wrzuć i będzie okej.
Dobra, czekaj, tylko zostawimy może samurajów z Yari.
U, ja mam dwie prowincje wyłączone z dochodów.
No, trzeba na to uważać, wiesz. Bo to, no, czasem się zapomni o tym, wiesz, zostawisz tak te prowincje i niepotrzebnie po prostu na kasie ci to się odbija. No dobra. Hita zdobyta.
No zobacz, jeszcze gnoi jeszcze żyją.
<laughs>
Weź ich dobij, bo to już kurwa będzie masakra.
To już wstyd tej. Niech ten ród przestanie istnieć i zrobi wszystkim.
Weź wyślij tam dwa oddziały tego z Ścianzo Północnego i kurwa dobij.
Już wysyłam. Tak też zrobię. Dobra, bierzemy was i was. A może trzy. A cztery. Co tam? Jak zabijać to?
Słuchaj, Ashimirą się już tam nie przejmuję, już sobie tam z nimi poradzę, nie?
Mówisz? Dobra, spoko, spoko.
No, mam tego generała, to no spróbuję najmocniej go wykorzystać, nie?
Mhm. Tylko nie wiem, w tej chwili powiem ci, że nie mam co ze sobą zrobić.
No, w końcu.
Tak szczerze powiedziawszy.
Nie wiem, tu umocni się trochę od Ashimiry jeszcze, tam nie wiem, z dwa oddziały sobie zwerbuj i już zacznij przerzucać wszystkie jednostki na ten.
Na zachód.
No, na zachód.
Dobra, no to, ale w tej chwili ci już ufam, nie, że <laughs> nie będę musiał za chwilę cofać z powrotem tych wojsk.
Nie no, tu nikogo chyba więcej nie ma, nie?
No.
Ashimira to tam ile? Tutaj przyjmę Uzen i Miyagi, bo to są dwie blisko siebie. To będę kontrolować za jednym zamachem, jedną armią.
Mhm.
I będę się drugą wykombinować i ruszyć na tego.
Dobra, to zabieram was. Nie wiem, kurwa, czy tu zostawić kogoś. W sumie to jest taki standardowy. Dobra, konnicę zabieram, bo ona tu nie jest potrzebna. W sumie nigdzie mi nie jest potrzebna, więc... A, niech jednak zostaną. Tego generała trochę mieć... A, bo dobra, będziesz tutaj generalnym gościem od obrony tych granic. Spróbuję wam jeszcze jednego. Coś tu jeszcze mogę w ogóle werbować? O, może tutaj jeszcze z jednego. Żeby było tak porówno. Tu nie mają żadnych łuczników w tej armii. To nie boli.
Słuchaj, ruszymy na Kyoto?
Na Kyoto? A, no nie wiem kiedy i czym. Bo jakoś tak specjalnie nie mam...
Chyba że zrobimy jako ostatnią prowincję Kyoto.
<laughs> Mówisz, to było ciekawe.
Epicki rush, bitwę się zrobi.
A, można, można. Zobaczymy. I tu mi pokazuje, że mam jakiegoś Metsukę w stolicy, ale nikogo tu takiego nie widzę, więc... A nie, faktycznie. A, bo on nie zginął, tylko ten... Został.
Troszkę, no, aresztowany na pewien okres czasu. Ty mój Metsuke z kolei mógłbyś tam też dalej. O, pięknie, kolejny. Nie, no to mój Metsuke to jest maszyna do aresztowania. To jest taki kuźwa klawisz.
<laughs>
Dobra. Więc tak, ja jeszcze 1700. Dobra, no to przerzucam swoje siły teraz na... Gdzie je przerzucać?
Do Omi najlepiej. Nie, do Omi nie.
No dobra, dobra. I mi...
Do Igi możesz.
To ja, wiesz, zbiorę tamtą całą swoją armię, przerzucę.
No ja tam się też pomalutku zaczynam werbować na tamtej stronie. Koło Omi, także no zobaczymy. Najwyżej przemaszeruję koło Kyoto.
Mhm.
Jak się uda i zacznę walić tam Tango, Timba i całą tą resztę.
Dobra, niech zostaną sojuszy. Spoko. No tak, teraz powiem ci, że teraz poleci już z górki. Takie mam wrażenie. Okej. Shigaru-san. Werbunek. Niech będzie. O, tu Nondachich mogę werbować, ale no, nie ma kasy niestety. No tych Ashigaru naprawdę nie potrzebuję. <laughs> Sobie uświadamiam. No ale dobra, niech już będą.
Ale widzę, pomnik dalej stoi.
Pomnik?
Koło Eczu. To pierwsza bitwa w pierwszych turach.
A to nie wiem, nie wiem.
Eczu, bitwa o Toyoma, styczeń 1549. Zwycięstwo nad Hatakeyama.
Dobra, daję turę.
Dobra.
<clears throat> Okej, o tu już...
Kurde, skąd oni mają tego mnicha, to ja nie wiem.
Nie, jako szoguna to oni chyba dostali już go od początku. Jakoś w miarę wykwalifikowanego, tak mi się wydaje. Bo gdybym wiedział, to bym go zgładził od razu na początku, że z nim będą takie problemy. Powiem, że ta Hida to jest troszkę taka skarbonka. Miasto skarbonka, więc trzeba tutaj troszeczkę władować.
Hida, Hida, aha, tam. Mi tu dwie tury brakują do przejęcia Echigo. Pan i władca wraca.
<laughs>
Tej, ale ja mam tego, przecież dajmy o. No Sado. Przecież oni... Tej, nie mam. Kurde. Ile brakuje?
No zastanów się. Bo tak się zacinasz troszeczkę.
Masakra. Chyba za długo już nagrywamy.
<laughs>
Ten ma 8 lat, kurde. Masakra.
A spoko, jeszcze parę tur. Się naprawdę dziwię, gdzie te moje miejsce na dysku się... Gdzie ja te nagrania mieszczę, bo to kuźwa miejsce na dysku powinno mi się skończyć już jakieś pół godziny temu. A...
<laughs>
<laughs> Jakiś kuźwa rezerwa. <laughs> Ci Czosokabe, nie wiem, z tą Tosę naprawdę nieźle sobie wykoksili to miasto. To jest właśnie chyba ta cytadela już. O, kolejny Metsuke do skasowania.
Cytadela to ma Kyoto chyba.
Tak, tak, ale oprócz tego ta stolica Chosokabe chyba. Sobie ją...
Kurwa, ten mnich dalej zapierdala. To jest kurwa mistrz Zen.
A, zapomniałem o flocie, ale super. Zaraz ją stracę przez to.
Ashima, traktat pokojowy.
<laughs>
Dajecie 5000 i się od was na jakiś czas odpierdolę. Przecież złożę ofertę. Twoja przemowa była nędzna. Wypierdalać, kurwa.
W sumie też bym kuźwa mógł z nimi teraz pokój wynegocjować.
No ty możesz.
No, bo nie będę ani z nimi toczyć wojen, ani nic. Ashina jest wrogość, no to wiem. Żadnej rozejmu. Oferta was satysfakcjonuje, więc zobaczymy, ile będziecie w stanie zapłacić. 3000 być może.
No i też być może będzie.
2000. Chyba tak.
1000 też będą tak myśleli.
Mhm.
I są chyba biedni jak mysz kościelna.
Może dam im prawo przemarszu na 20 tur dodatkowo.
Wiesz, bo tutaj w Ugo tam nic nie ma żadnych, nie?
Nie. Aha.
Tylko jest kamieniarz, a tutaj co tu jest?
Dobra. Złożę. Nie, no to są biedne prowincje, no to tutaj nie ma co do tego wątpliwości. A może handel z nimi jakiś zawiążę. Pięknie. No i mam kolejnego partnera handlowego. Bardzo mnie to cieszy. Aj, głupio mi, że o tej flocie zapomniałem. Zaraz ją stracę przez to. A nie, nie stracę jej. To są jakieś łupinki. Ja, właśnie pokój. A, już mogłem flotę skasować. <laughs> Jestem durny. I to ja z nikim wojny nie mam teraz?
No z nikim.
<laughs> Czuję się zaszczycony z tego powodu. Dobra, to idę jakieś tam, nie wiem. Płynę sobie gdzieś. Dobra. Kim wy jesteście? Piraci z Karaibów. Dobra, damy wam spokój.
<laughs> O, gdzie bitwa morska? Tam patrzysz się?
Nie, nie, nie.
O, że zjebał w pizdu. O, masakra. O, widzę, że dołączasz do ekipy.
Mhm. Dobra, o, świetnie. O, jeden oddział.
Co przyjmujesz? Igę czy Kawachi?
Nie wiem, wiesz co, zanim ja tam dojdę... Chociaż nie, coś tam mam przecież już blisko. Co, w sumie racja. Iga... Nie wiem, a ty masz z kimś wojnę na froncie zachodnim?
Nie, poza Shogunatem.
Mhm. To w sumie się zastanawiam.
A w sumie może ruszymy na Shoguna. No oni tam mają tylko jedną armię, no trochę wykokszoną, no ale nic nie zrobimy, nie?
No w sumie ci powiem, to by było...
Ja mam tylko no, dwie tutaj takie mniejsze armie, to nie jest źle. A muszę się przetransportować na prowincję do nich.
Mhm. No dobra, no to tak możemy się umówić na szogunat.
Okej, Echigo mi zostało dwie tury. Ładny hektar.
Mhm. Dobra. Zwiększamy podatki. Tam moje sztuki się tworzą. Pięknie.
Będę musiał sobie gdzieś jakąś ładną stolicę tego zrobić. Nie wiem, Wasakę sobie troszeczkę kurwa wykoksić, bo tutaj będę miał na froncie działań.
A właśnie, a zobacz se moje Izu. To jest kuźwa miasto.
No chyba ocipią.
<laughs>
Ty masz zamek, a coś tam możesz jeszcze wybudować dalej, czy nie?
Mogę, mogę. To na pewno nie jest ostatni upgrade. Jest jeszcze Cytadela i to jest ta ostatnia. Tak jak Szogunat.
Ile to kosztuje?
Zaraz ci powiem. 9000. <laughs> O kuźwa. Dobra.
Dobra, zrobimy ściepę narodową i kupimy bombę atomową.
No. Będziemy. <laughs> Dobra. A, mój Metsuke. Dobra. Ciągle o tych agentów.
Tak było w kabarecie, nie?
<laughs>
Kabaret tej z Poznania, nie?
A nie wiem, nie wiem. Nie znam, powiem ci szczerze.
Takie nie, za komuny oni byli.
Oj, spadają mi klatki. To jest chyba już koniec naszego nagrywania na dzisiaj.
No.
Czekaj, tylko jeszcze przemieszczę tych... Aha, to już kończy mi się miejsce. Więc na szybcika jeszcze.